Siemano widzowie, z tej strony Skarro, a w tym filmie będę reagował na swój pierwszy film na moim kanale. No i też w tym filmie będę właśnie oglądał swój pierwszy film, tak jak tutaj widzicie. No i tak ogólnie będziemy oglądać i też będę wam może też tłumaczył, co tam <laughs> jakby robiłem i tak dalej. Zobaczymy. No jeżeli taki odcinek wam się spodoba, możecie stawić łapkę w górę i zasubskrybować kanał, bo już mamy 30 subów. W ogóle wam tutaj pokażę, wejdę sobie ten... O, dobra. Mamy już 30, mamy już 31 dokładnie, więc lecimy teraz do 40, widzowie. Do 40 teraz lecimy. Mam nadzieję, że to się za niedługo uda. No dobra widzowie, a więc już nie przedłużając, chyba zaczniemy oglądać. Jezu, ja już się tak tego boję. Ale dobra, zacznijmy po prostu. Mam nadzieję też, że będziecie dobrze słyszeć. Ja tu też będę, w sumie przygłoszę to trochę. Mam nadzieję, że wszystko będzie słychać, więc oglądajcie.
Siemano, witajcie z tej strony
O Jezu, już się zaczyna. Siemano, witajcie. W ogóle, jeżeli jesteście ciekawi, to ja to wziąłem od Wojana. <laughs> Od Wojana ja to wziąłem dosłownie. Dobra, ja się nie wcinam.
Skarro, słuchajcie. Dzisiaj jest pierwszy odcinek, słuchajcie. Pierwszy odcinek, słuchajcie.
Pierwszy odcinek, słuchajcie, słuchajcie. No, słuchajcie, słuchajcie, no. Skarro uzależniony od słuchajcie. <laughs>
Chyba to dobrze słyszycie, prawda? Ja też się
No tak, słyszymy to, słyszymy to. No słyszymy.
z tego bardzo cieszę. W końcu zacząłem nagrywać, słuchajcie.
No i właśnie. W końcu zacząłem nagrywać. Dlaczego to słowo tutaj jest? Bo kiedyś, nawet wam pokażę w ogóle. O, tutaj w informacjach. O, widzicie? Tutaj jest data założenia kanału. 5 czerwca 2020. A ten filmik kiedy w sumie został nagrany, to ja nie wiem. Nie gadaj, nie gadaj. 26 grudnia tego roku. Bo ja widzowie kiedyś już tam... Bo ja widzowie kiedyś już nagrywałem <laughs> filmy, ale potem usuwałem je z YouTube'a, nie wiem dlaczego. No ale dobra, już mogę to nazywać pierwszym filmem, kontynuujmy.
Z tej strony
Nie tu, gdzie ty żeś skończył gadać, no.
paru znam i wam powiem, słuchajcie, Wojan, na przykład jakiś Palion.
Dobra. <laughs> Jakie udawane. Nie no, nie mogę z tego. Jak ja to oglądam, to po prostu... <laughs> Woja, tak się napalił. Jezus, to jest tak udawane, dobra. <laughs> Oglądajmy dalej, oglądajcie dalej.
No, oglądam też ich czasem, czasem nawet zazdroszczę tych wszystkich rzeczy.
To jest tak udawane, <laughs> naprawdę. Przecież to jest logiczne, że ja ich znam. Że ich już znałem o wiele wcześniej. <laughs> Nie no, ci ludzie, co się na to nabrali, to ja nie wiem jakim cudem, naprawdę. No ale dobra, nieważne.
Ale te rzeczy w końcu dostałem. Dostałem
Co dostałeś? No co tam dostałeś? Powiedz, pokaż nam Skarro. Pokaż nam Skarro!
również taki, słuchajcie, dostałem taki tutaj mikrofon od Mikołaja. Nie wiem, czy go widać.
No widać go, widać go.
No ale słuchajcie, tutaj klawiaturkę dostałem. Niestety klawiatury wam nie pokażę, ale w sumie
Nie pokażesz nam klawiatury, no to nieładnie ci tak szczerze powiem. Ja też wam widzowie powiem, że gram na laptopie, tylko takim słabym, więc trochę ścinało mi tam tego Minecrafta. Ale to nieważne. Ogólnie to też nagrywam na laptopie, ale mam teraz o wiele mocniejszego laptopa, więc tak szczerze to teraz, tak jak widzicie po filmach, <laughs> zero lagów jest żadnych.
mógłbym ją tak pokazać, słuchajcie. Tak, słuchajcie.
O, o, o.
O, tutaj widzicie, taka
No tak, ja tą klawiaturę znam, ja ją mam w domu jeszcze. No ale nie używam jej, no bo przecież klawiaturę mam w laptopie, więc po co mam jej używać? Prawdopodobnie jak będziemy mieli komputer stacjonarny, to ją gdzieś da, to ja gdzieś tam oddam pewnie, ale nie wiem, czy w ogóle będziemy mieli, nieważne.
kolorowa tutaj, jak widać.
Ale przygłoszę trochę.
Dobra, postawimy cię klawiaturką, będziesz mi potrzebna tutaj.
No, będziesz na pewno potrzebna, żeby grać. Jezu, byłem to tak głupi po prostu, no klawiaturę sobie położyłem, kiedy miałem klawiaturę w laptopie. Nie pytajcie, dlaczego tak zrobiłem, sam nie wiem.
No i słuchajcie, po prostu chcę zrobić survival.
Chcesz zrobić survival. W ogóle światy. Creative 1.16.4, survival 1.16.4. Tylko dwa światy miałem? XD. W porównaniu teraz do moich światów, to ja ich mam tak dużo, że to masakra.
I słuchajcie, robimy tutaj nowy świat. No i słuchajcie,
Dobra, dobra, nie chcę oglądać, jak chcę nowy świat robisz. Pokaż, pokaż, jak go stworzysz tam. No bo w sumie nie, to, no bo w sumie, dobra, już przewinę, już nie chcę mi się patrzeć na to, jak ja ten świat tworzę. No, weź to, o, dobra, tu już tworzę świat.
tak przedłużam. Niepotrzebnie, ale chyba potrzebnie, słuchajcie.
O kurde, głos mi się tutaj zmienił, bo ja ten mikrofon miałem totalnie z boku, teraz mam mikrofon tutaj.
Miejmy nadzieję, że tutaj mnie dobrze widać, słuchajcie. Nie wiem, że tutaj tą lampę tutaj
O, nie wiem, czy mnie słyszycie, ale tutaj mam teraz mikrofon, tu. Przed twarzą, a wtedy ją miałem tu. W ogóle czemu ja się tak patrzę tam gdzieś, nie wiem. A, nie wiem, dobra, nieważne.
właśnie tam, tam gdzieś jest lampa. Nie wiem, czy to mnie dobrze widać, słuchajcie. W ogóle tu mam jakieś spodnie mi tutaj rydy.
Co tam jest? Nie ma tam nic.
Już
Znaczy nie, coś tam jest.
nie mówcie tutaj nikomu. <laughs> Dobra, no już
Co ty tam gadasz? Przyznaj się, co żeś gadał tam.
się świat tutaj ładuje, słuchajcie. Tutaj mamy... Słuchajcie, bardzo was przepraszam, bo
Ja cię kręcę. Ten skin. Ja go pamiętam. Tego skina już nie mam, widzowie. Ja tego skina pamiętam, to mój skin, w którym zacząłem grać, o Jezu, nawet nie pamiętam kiedy. Teraz jak widzicie tego Endermana, tego skina. Co mi ta głowa tak swędzi, no. Nie podoba mi się to. No, więc tak jak wam mówię, Miałem tego skina kiedyś, ale już go nie mam, no, więc nie mogę teraz pokazać, ale Jezus Marek, to dawno było, naprawdę.
Czasem będą właśnie takie lagi, słuchajcie, czasem na tym
O, dopiero teraz o lagach mówię, przyjemnie.
survivalu, bo jednak gram na laptopie, który jest trochę słabszy. Ale sprawdzę, ile mam na
Ile mam tych FPS-ów? Czekaj. To tak tego nie zauważę. Ile? 46 chyba, tak?
początku FPS-ów, no. No jak na taki słabszy komputer, to całkiem dobrze, słuchajcie.
No weź się zasłoń. O, nie zgadłem, ale nieważne.
Dobra, niech mi się tu trochę świata wygeneruje, żeby potem lagów nie miał. No i dobra, słuchajcie.
Dobra, ja to bym przewinął trochę, więc poczekajcie. Znajdę jakiś ciekawy moment. Okej, widzowie, znalazłem. <laughs> Znalazłem bardzo ciekawy moment, więc zobaczcie, co ja odwaliłem naprawdę głupiego. Znaczy, co powiedziałem głupiego.
Dobra. Widzowie, dajcie łapeczkę w górę, słuchajcie.
No, to nie jest ta rzecz głupia, ale zaraz będzie głupia.
Dajcie mi łapeczkę w górę i zasubskrybujcie ten kanał, słuchajcie.
Teraz będzie.
Jeżeli będzie tak powiedzmy, tak dla początku, tak powiedzmy z 20 subskrypcji,
20 subskrypcji. <laughs> Ja te 20 subskrypcji wbiłem, nawet nie pamiętam kiedy, ale dobra. Ja specjalnie tak przegłosiłem, żebyście słyszeli, co ja gadam tutaj po prostu. <laughs> Dobra, słuchajcie dalej.
to i jeszcze tak z 50 łapeczek w górę.
50 łapeczek w górę. Ja wam, widzowie, w ogóle pokażę. O, pod filmem ze sztuczną inteligencją to prawie 40 jest dopiero, a ja chciałem 50 jeszcze pod pierwszym. No to niezły Skarro, tak szczerze, naprawdę niezły. Dobra, widzowie, oglądamy dalej.
Ale miejmy nadzieję, że dobijecie, bo naprawdę chciałbym. Jeszcze nigdy nie miałem tyle łapeczek w górę, słuchajcie.
Nie miałeś kiedyś łapki w górę, ale no ale mało trochę było ich. No w sumie ile pod tym filmem jest łapek w górę? 5 łapek, no nieźle, tak szczerze. Dobra.
Dlatego fajnie było, gdybyście dobili. A ja sobie już stąd wyjdę. Mamy 13 żelaza, nie wiem, czy to wystarczy. Ale w sumie ja bym z tego węgla zrobił sobie troszeczkę pochodni.
No, 13 żelaza.
Dobra, 12 pochodni.
Nie no, tak szczerze, to ja w tego Minecrafta dobry byłem kiedyś. Tak szczerze, w ogóle kamerka jest. <laughs> Ja o tym w ogóle nie wspomniałem, widzowie, ale ja pierwszy swój film, dobra, no mówię, dobra, już zachowajmy to, że to jest pierwszy. Ten mój pierwszy film był z kamerą, poprzedni film też był z kamerą, ale tego filmu już nie ma z kamerą, no bo nagrywam go zupełnie innym tym. A dokładnie OBS-em, więc tutaj nie mam akurat kamery, więc dobra, nieważne. Oglądajcie dalej.
I spróbuję tam jeszcze sobie na chwilę... Czekajcie. Tam gdzieś jeszcze było to. Wow, w ogóle mrok się zapada.
Dobra, bo tu sama nuda, znajdę znowu jakiś ciekawy moment. A w sumie, widzowie, nie musiałem, bo to już tam zaraz będzie coś ciekawego.
Się zapada. Dobra.
Więc dobra, oglądajcie, tutaj nie przeszkadzam.
Cyk. O, i jeszcze tego tutaj cave'a sobie zwiedzę. Może tu jeszcze jakieś żelazo. <gasps> Co?
Taki dźwięk w ogóle. <gasps> Co? <laughs> Już tak nie potrafię zrobić. Bo kiedy byłem mniejszy, to wiecie, miałem inny głos, teraz mutację przechodzę. Ale <laughs> ten głos, czekajcie, to wezmę go jeszcze raz, bo naprawdę, naprawdę ten...
Dobra. A nie mogę! Może tu jeszcze jakieś żelazo.
Dobra, weź jeszcze raz.
<gasps> Co?
<laughs> Nie mogę z tego głosu. Co? Dobra, nie, dobra, tego nie będę powtarzał, bo po prostu nie potrafię. Tyle wam powiem.
Ja nie mogę! Co się teraz wydarzyło?
No, co się wydarzyło, co się wydarzyło? Gdzieś grotę znalazł.
To się, słuchajcie, nawet nie wydarzyło, słuchajcie.
To się nawet nie wydarzyło, słuchaj. Słuchajcie, to się nawet nie wydarzyło, słuchajcie. Bardzo ładne słowa, tak szczerze. Na pewno przeze mnie wymyślone. <laughs>
Czy ja naprawdę znalazłem grotę?
O, nawet wiedziałem, że to jest grota. Przyjemnie.
Bez jajuszek.
<laughs> Jajuszek. Sorry, się tak wcinam, ale po prostu ja chcę to, ja sam z siebie po prostu chcę to komentować. Jeszcze wam tak pauzuję, bo normalnie mógłbym nie pauzować, ale wtedy tak trochę by to przeszkadzało, ten by mówił i ten prawdziwy by mówił. Znaczy dobra, prawdziwy, no to jestem ja prawdziwy, ale... Dobra, nieważne. No, po prostu ja tak sam chcę po prostu się wkłuć w to.
Dobra, chodźcie pająki normalnie na walkę. O nie, lepiej nie, lepiej nie.
Czekaj, czy ja gram na pokojowym? Ja cię kręcę, jaki oszukista. Oszukista jesteś, tyle ci powiem.
Lepiej nie, pajączki. <laughs> Dobra, co jest w skrzynce?
Ale ja naprawdę takim oszukistą byłem. Nie no, to jest po prostu, ja nie wiem. O, jakie fajne rzeczy. Złote jabłko, proch, żelazo i diamentowa zbroja.
O, słuchajcie.
Czy ja naprawdę się podjarałem diamentową zbroją? Aha, fajnie, przyjemnie.
Ja nie mogę! Oj, tutaj sobie coś przesunąłem, słuchajcie. Ja nie mogę! Diaksowa zbroja już! Ja walę!
Ja walę! <laughs> Nie no, nie mogę z tego mojego tekstu, naprawdę.
Kości wezmę sobie też, płytę muzyczną oczywiście i refa. Ja nie mogę, co z drugiej? Kolejna
O kurde, siodło, to ja już wiem, dlaczego to się nazywa. Znaczy dobra, no przecież ja od samego początku wiem, jak to się nazywa. Bo ja po prostu znalazłem w grocie te rzeczy do oswajania konia, <laughs> więc dlatego oswaiłem konia w pierwszym dniu, ale nie pomyślałem o tym, więc jeżeli chcecie, mogę wam ten filmik puścić potem, w ogóle sprawdzę, ile to trwa. Dobra, w sumie filmik trwa 11 minut, więc mogę wam w sumie potem drugi filmik puścić, kawałek jak chcecie. Więc, no w sumie puszczę wam co tam.
diaksowa zbroja i siodła! Ja nie mogę!
Ale po co żeś dwa siodła wziął? Co ty dwóch koni będziesz oswajał? Po co ci to?
Kości, nici też się przyda. Chlebek.
Proszę
No, bo ja wtedy nie wiedziałem, że za pomocą shifta tak mogę sobie to szybciej brać. <laughs> Więc w ten sposób brałem. Dobra.
bardzo, ty no gitara się ma grana normalnie. Dobra, proch mi niepotrzebny, więc proch odłożę. Coś, słuchajcie, zostawimy, słuchajcie, bo tak nie może być. Dwie diaksowe zbroje.
I to tak widzowie czasami przygłaszam, no bo czasami mówię ciszej, czasami mówię głośniej, w ogóle ten mikrofon wtedy tak wariował. Ja po prostu nie mówiłem do mikrofonu, tylko on był centralnie tutaj. To tam obok był centralnie, więc tak jak też zresztą widzicie, więc dlatego też czasami to przegłaszam, żeby było słychać. Mam nadzieję też, że nie będzie za głośno, ale możecie sobie to ściszyć, więc w sumie chyba nie ma jakiegoś dużego problemu.
<laughs>
<laughs> Ale śmiech.
To się nie wydarzyło, że ja to właśnie znalazłem. Nawet żelazo było.
No do czego ci żelazo? Ile tego żelaza w ogóle tam miałeś? Gościu.
To się nie wydarzyło, że ja to właśnie znalazłem. Nawet
Na dwa żelazo. To co sobie zrobisz z dwóch żelaza? Miecz co zrobisz? No to będziesz szybciej moby zabijał.
żelazo było dwa, ale co tam. Ale co tam, słuchajcie, ja grotę znalazłem, Jezu, ja mam takie szczęście, że to jest szok.
No szczęście? Nie wiem, tylko... To chyba tylko jeden raz takie szczęście się przydarzyło, no bo nie wiem, jakie było inne. Ale nieważne.
Jeszcze grotę znaleźć? Wow. To jest
<laughs> Zapozowałem, sorry.
naprawdę nice, słuchajcie. To jest naprawdę nice, że udało mi się znaleźć już grotę. What?
What? What? <laughs> Nie mogę po prostu. <laughs> Z tego mojego głosu poprzedniego. Ciężko mi się tego słucha, naprawdę. No, ciężko. No w sumie jakoś mi się słucha.
Słuchajcie, w ogóle raz też znalazłem grotę. Uuu! Dobra, udało się. Ja pierniczę, jak się teraz przestraszyłem.
Jezu, jak w ogóle to rozpikselowane jest. Ja dopiero teraz to zauważyłem. Gdzieś to naprawdę, jak to jest rozpikselowane w porównaniu teraz do tych moich filmów, to naprawdę rozpikselowane to jest, ja nie wiem dlaczego. Pewnie <laughs> ciężko mi też było montować te filmy, więc jakość też pewnie była słaba. No sorry widzowie, no ale byłem wtedy <laughs> początkującym, więc ciężko mi było.
W ogóle. Uuu, ile owieczek. Już konie! Ty wiesz, że już możemy sobie nawet konia oswoić? Ej, słuchajcie, robimy to.
No ale po co to robisz, no? Nie opłaca się teraz konia oswajać, ale dobra w sumie. No w sumie dobra, oswój se, co tam.
Czy ja naprawdę już będę miał konia? Słuchajcie, ja już chyba wiem, jak ten odcinek nazwę, słuchajcie.
No nazwiesz go jak teraz tutaj widzicie na górze.
Sprawdź, ile ten koń... Ile ten koń ma HP? Ja pierniczę, oswajam konia, słuchajcie.
Ja! A tak, bo tutaj jest ten biały koń, te białe konie mają najwięcej serduszek, więc to szczerze nieźle. To w ogóle mówię, Jeżeli chodzi o tą moją mowę, to ona jest wzięta od Wojana. Ta moja mowa. <laughs> I od Paliona też trochę, więc ja swojej mowy nie wymyślałem, ona jest po prostu ściągnięta od Wojana i Paliona. Po prostu, no, byłem wtedy głupi i nie wiedziałem, <laughs> że miałem wtedy pewnie więcej łapek i więcej wyświetleń, gdybym <laughs> używał swojej mowy. W ogóle wyświetleń tu jest już 81. Nieźle tak szczerze, że 81 wyświetleń. Ładnie.
Oswajmy konia i lecimy. Mamy akurat siodło i diaksową zbroję. Konik, pokochaj mnie.
Ale mnie zrzucasz.
Proszę, proszę.
Proszę, no koniu, proszę. Oswój się, koniu.
Proszę. Jej! Udało się. Najlepsi przyjaciele na zawsze.
No zawsze to raczej nie będziemy, no bo już nie ma tego świata.
Superancko. Cyk. No i cyk, słuchajcie. Mamy konia!
W ogóle bez zbrojki latam. A tak, mam przecież peaceful, to... <laughs> Mógłbym nawet latać bez żadnych itemów, bo przecież po co mi one? <laughs> No to dobra, no z kilofem może tak, jakbym chciał się gdzieś wkopać, no ale... No dobra, w sumie naprawdę bez żadnych itemów mógłbym latać, tym był na peacefulu. Ale to oszukista ze mnie, naprawdę, czuję się teraz naprawdę źle.
Ja pierniczę. A ten drugi w ogóle ile ma życia? To jest słaby konik, dobra. Słuchajcie, to się właśnie nie wydarzyło. Nawet pieska możemy już oswoić.
Pieska? Masz kości, żeby pieska oswoić?
Gdzie walnę pies.
No ale ty chamie! No coś ty zrobił, chłopie? Oszalałeś? Piesków się nie bije! Już powinieneś to wiedzieć od dawna.
Aaaa!
No i bardzo ci tak dobrze. Nie wolno psów bić. Naprawdę, cham jeden prostak.
Nie ma. Nie ma. On mnie gryzie? Słabiak pies.
Ty jesteś słaby jak pies, a ty cham.
Nie, dobra, muszę załatwić tego psa. To na serio jest zbagowany i mnie w ogóle nie gryzie.
No, jest zbagowany, bo se peaceful włączyłeś. Oszukisto jeden. Chamie.
Dobra, pies. Sam tego chciałeś.
Nie no, naprawdę. Wstyd mi, naprawdę. Ciężko mi się na to patrzy.
Dobra, a ja lecę na moim koniku, słuchajcie. Będziemy przeszukiwać różne biomy, słuchajcie. Diaksowa zbroja i siodło.
Muszę z pozycji zmienić, bo niewygodnie już mi. Ech, dobra.
<gasps> Co tu się dzieje?
Dlaczego ja się jaram takimi rzeczami tak w ogóle? To ja tego nie rozumiem.
Lawa spaliła prawie wszystkie drzewa? Ja nie mogę.
Ja się już nie jaram w ogóle takimi rzeczami, więc widzowie, jak ja sobie tak gram, to ja naprawdę omijam takie rzeczy, więc nie myślcie sobie, że tak jest dalej, bo tak wcale nie jest dalej.
Ja walę, słuchajcie, pewnie widzicie na mojej minie. Słuchajcie,
No widzimy ciebie, wszyscy cię widzą, co odwalasz.
jak to tutaj wszystko wygląda. No, wow, mam tutaj w ogóle takie źródełko fajne. Siema. Siema źródełko, fajnie wyglądasz. I kurczaczki! Elo, elo, ma wariacie.
Nie no, ja tego nie mogę słuchać, to jest po prostu wszystko od Wojana i Paliona wyciągnięte. Znaczy dobra, no od Wojana więcej. Ja cię kręcę, naprawdę. Ja już, dobra, ja to przewijam, bo już naprawdę nie chce mi się. Nie chce mi się. Gdzie jest jakiś ciekawy moment? Dobra, widzowie, już przejdę na zakończenie, bo już naprawdę nie chcę się tego oglądać. Równo minuta do tego filmu, więc dobra, oglądajmy.
I też oczywiście w rozwaleniu Withera. Dobra. A ja to sobie jedzenie przepalam. No i dobra.
W ogóle ja nie pamiętam, ile ja to nagrywałem. Pewnie z godzinę albo lepiej.
Jeszcze sobie tak pochodnie. Zabieramy piecyk. Łocie, panie, tylko jeden węgiel tam został. Z tego
Nie mogę też z tego, że się jaram takimi rzeczami, że węgiel został jeden, że lawa się wylewa i spaliła wszystkie drzewa. Ja najbardziej z tej lawy jestem zdziwiony, tak po prostu. Co? Lawa wszystkie drzewa spaliła? Nie mogę.
jednego węgla możemy nawet zrobić jakiś pożytek. Dziękuję ci. Dzięki
No to akurat był całkiem niezły pożytek.
tobie, węglu. Zostałeś wykorzystany po to, żeby zrobić coś pożytecznego. Czyli oświetlenie drogi. No dobra, słuchajcie, ja sobie tutaj tego konika tutaj przyprowadzę, dobra.
No zostaw tego konia, po co go przyprowadzasz? Daj mu żyć.
Dobra, i słuchajcie, tutaj żegnam się tutaj z moim konikiem, słuchajcie.
Aha, czyli my jesteśmy końmi. Naprawdę, wiesz co? Przyjemnie. Żegnam się z moim konikiem. Czy wy to słyszeliście? On się żegna z koniem, a nie z widzami. Nie no, po prostu szok.
Jeżeli filmik wam się spodobał, dajcie łapeczkę
Aha, i dopiero teraz się witasz. Witasz. <laughs> Żegnasz się z widzami? Przyjemnie.
w górę, zasubskrybujcie kanał, napiszcie mi oczywiście też w komentarzach, słuchajcie. No i
Czemu się tak do góry patrzę? Nie wiem, nie wiem dlaczego.
słuchajcie, ja już się z wami żegnam, słuchajcie.
Słuchajcie, słuchajcie, no co się do góry patrzysz? Co tam jest? Co tam jest u góry? Nie widzę nic.
To był cel, słuchajcie, na naszego odcinka. No konik!
To nie był cel akurat mój. Więc nie pamiętam, jaki był mój cel, no ale na pewno nie znalezienie konia.
Wracaj! Dobra, słuchajcie, poza odcinkiem
Zostaw tego konia, powiedziałem.
go jeszcze sobie złapię.
Dobra, moje żegnanie się.
Słuchajcie, no to pa pa! Pa!
Pa! <laughs> To znam. Pa! Okej, widzowie, to był mój pierwszy filmik, naprawdę.
Nie wiem po prostu. Dobra, bez komentarza po prostu to zostawię, co był za filmik. To ja bym tak szczerze puścił jeszcze filmik. O, może z najazdu puszczę filmik jeszcze. Sprawdzę w ogóle też, ile ten odcinek trwa. Dobra, wiecie co, widzowie, już filmik trwa 20 minut. Więc ja już chyba odpuszczę sobie. Napiszcie mi w komentarzu, że chcecie, żebym wam pokazał więcej moich filmów, żebym na nie reagował tak jak na ten. Albo w ogóle, żebym na jakieś inne filmy reagował, na jakieś śmieszne, albo nawet jakieś challenge, żebym robił. Na przykład spróbuję się nie zaśmiać. Piszcie mi w komentarzach, pamiętajcie o subskrypcji, bo już mamy 30, lecimy po 40. No i łapkujcie filmy, dzięki temu będę wiedział, że wam się te filmy podobają. Więc ja już się z wami żegnam, cześć, pa pa!